Przepraszam za spóźnienie, ale Oświęcim znajduje się w regionie, jak widzę, trochę zaniedbanym przez kraj, bo drogi tu marne. Jak mi koledzy mówili, władze regionu, województwa, kolego przewodniczący się nie kwapią do dbałości o... No, my rządziliśmy dobrze, a teraz rządy się <laughs> zużywają szybciej.
Przepraszam, że pana nie tytułuję, jaki pan miał kiedyś tytuł, premierem, tylko posłem, bo pan jest posłem. Mam takie, wie pan, mam takie pytanie, jedno, jedno konkretne, naprawdę bardzo ważne dla wielu milionów Polaków. Nie jest to jakaś infrastruktura, nie jest to żadna urbanizacja dotycząca rozwoju miast, proszę pana, tylko to jest pytanie takie, wie pan, główne, zasadnicze, dla, ważne dla wielu milionów Polaków. Kiedy się skończy ten bandycki system polegający na tym, że traci człowiek pracę, pieniądze, później nie ma czy, czym urzędnikom płacić za mieszkanie i jest eksmitowany. Urzędnicy tylko czekają na tą eksmisję.
Poruszył pan kwestię ludzi eksmitowanych.
Kwestie milionów Polaków. Milionów Polaków, proszę pana.
Wiemy o tym. Wiemy o tym dobrze i pan...
Panu jest dobrze, to niech pan się... Proszę pana, dają panu podatnicy pieniądze na pana pensję, to niech pan zadba o ludzi, którzy panu dają pensję co miesiąc.
Zadał pan pytanie i pan posłucha.
Widzę, że, widzę, że jest pan, widzę, że jest pan rozżalony i rozumiem pana.
A nie, nie, nie przeginam. Nie przeginam, nie, nie, nie. Panu jest dobrze, to pan uważa, że ja przeginam.
Ale pan, daj pan odpowiedzieć.
No dobrze, dobrze.
Ja nie jestem posłem akurat, ale to nie znaczy, że mnie nie obchodzi to, co pan stawia.
Kobieto, tobie jest dobrze. Masz co jeść? No. Szalejcie nawet.
Natomiast pańskie rozżalenie też bardzo dobrze rozumiem.
Tyś się narkotyku najadła.
To są zaniedbania systemowe, powiedziałbym. Sprawa akurat eksmisji z mieszkań, sprawa eksmisji budzi mój głęboki sprzeciw.
To jest bandycki system.
Ja jestem temu przeciwny.
A czemu pan tego w Sejmie nie powie?
Mimo że są różne, mimo że są różne argumenty i różne, proszę pana, zachowania ludzi, którzy podlegają eksmisji, ale mimo tego uważam, że państwo musi stworzyć system takich zabezpieczeń, żeby do eksmisji brutalnych nie dochodziło.
No musi, ale tego nie robi przez dwadzieścia lat transformacji.
Tak. Tak uważam. I nie stworzono takiego systemu, który by pozwalał chronić ludzi, nawet jeżeli coś zawinili i się jakby kwalifikują do tej eksmisji. No, godność człowieka jest ważniejsza i musi być zawsze ważniejsza niż pojedynczy interes ekonomiczny czy administracyjny. To jest,
Ale ruszcie ten temat w Sejmie, niech pan ruszy ten temat.
to jest mój pogląd. Odpowiadam panu na pańsko, przez pana postawiony problem.
Przychodzi do Sejmu, ale zabiera go.
Nie będę tego rozwijał, dlatego że kwestia jest prawna i, i podlegała kilkukrotnym regulacjom.